Witaj. Chcę Cię dziś zaprosić. Zaprosić na spotkanie. Wiem, że masz mnóstwo terminów, mnóstwo rzeczy do załatwienia, mnóstwo spraw, które czekają być może. Ale zobacz, przed nami weekend, długi weekend. Piątek, po południu, sobota, niedziela. Może masz wolny poniedziałek? To doskonała okazja, by się spotkać. I proponuję Ci to spotkanie, bo wiem, jak ono jest ważne. Jak dużo możesz zyskać, możemy zyskać poprzez obecność na tym właśnie spotkaniu. Może dziwisz się, że proponuję Ci spotkanie w ciemno, że nie wiesz, o co mi tak naprawdę chodzi. Ale ja wiem. Chcę Cię zaprosić do przestrzeni, w której króluje miłość, pokój, spokój, radość i zaufanie. Chcę Cię zaprosić do relaksu, w którym odpoczniesz, w którym wszystkie rzeczy, wszystkie zmartwienia, troski odejdą na chwilę na plan dalszy. To naprawdę cenne i ważne dla nas, by od czasu do czasu udać się do krainy relaksu, do wypoczynku. Przyjmiesz moje zaproszenie? Jeśli tak, odezwij się. Daj znać na priv bądź w komentarzu.